Dzień dobry, dziś czwarty dzień zmagań w poznawaniu naszej gminy. Dzisiaj mamy przyjemność biegać, biegać dla mieszkańców Siekierna. Sołectwo piękne, urokliwe. Jest gospodarzem tego sołectwa pani sołtys Czarnecka Czesia z nami, radna Rady Miejskiej Kasia Sikora oraz grupa pięknych dziewcząt i chłopaków, którzy będą dzisiaj nam towarzyszyć podczas biegu i poznawania tego pięknego sołectwa, pięknej miejscowości. Jest to miejscowość bardzo urokliwa, w, w okolicy jest dużo lasów, lasów siekierzyńskich, leśnictwo Suchedniów. Tutaj są cztery takie przysiłki, Siekierno Przedgrab, Podmieście, e, Smyków oraz Stara Wieś. Więc tutaj walczymy w tym dniu pochmurnym, ale interesującym, żeby poznać piękne zakątki sołectwa Siekierno. Tu nieopodal w Lasach Siekierzyńskich, na Leśnictwa Suchedniów, znajduje się e, słynna Polana Wykus, gdzie partyzanci ponurego majora Piwnika oraz Gedymina Kaszyńskiego Nurta stacjonowali i walczyli właśnie w obronie ojczyzny. Poza tym tutaj znajduje się Dziadowicki Park Krajobrazowy. Właśnie to jest teren przyrodniczy, taki zachęcający do odwiedzania i głównie zbierania grzybów. Ciekawostką w Siekiernie jest to, że tutaj w dziewiętnastym wieku, w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku, powstała pierwsza w regionie szkoła leśna. Jest tutaj pamiątka, jest taka, taki fragment terenu leśnego obok leśniczówki i to jest upamiętniający właśnie to wydarzenie, że powstała szkoła leśna. W Siekiernie przebudowujemy teraz drogę powiatową wspólnie z powiatem kieleckim, drogę powiatową, tu na którą czekali mieszkańcy wiele lat. Tu będzie chodnik powstanie. Również remontujemy drogę gminną. Kończymy dokumentację na wykonanie projektu na oświetlenie uliczne tutaj przy świetlicy wiejskiej. Będzie też dalsza adaptacja i remont właśnie budynku starej szkoły w Siekiernie, gdzie jest przekształcone na świetlicę wiejską, gdzie działa Stowarzyszenie Siekierno Nasza Mała Ojczyzna oraz Koło Gospodyń Wiejskich też Siekierna. Przy świetlicy wiejskiej y, mieszkańcy z Funduszu Sołeckiego również wykonali plac zabaw, zostało to ogrodzone. No, są fajne urządzenia, gdzie korzystają właśnie dzieci z rodzicami i spędzają tutaj wolny czas. Także zachęcamy do zwiedzania tego właśnie naszego pięknego miejsca, do odwiedzenia i spotkania wspaniałych ludzi, którzy tutaj są właśnie. Dziękuję. No, może pomachać, tak? Januszek, miałeś machać.